Witajcie. Jak widzieliście, mój ostatni film trochę się wybił, bo piętnaście wyświetleń na taki pierwszy film. Dziękuję Wam bardzo, też bo dziękuję za komentarz od takiej osoby, która się nazywa W A C K, miała taki nick i dzięki, że mnie zasubskrybowała. Więc wchodzimy sobie dominacja i dzisiaj jesteśmy w grze Domination, więc chcę dzisiaj y, pokazać Wam, jak się w to gra. Taki tutorialik. A nie pytajcie. Reklama, idealnie chciałem ją przeszkodzić. No taki tutorialik po prostu dla Was, widzowie. Bo ja będę z tutoriali różnych gier, bo część znam. I jakbyście kolejne chcieli tutoriale albo jak gram w jakąś grę, to dajcie lajkuśka, napiszcie komentarz, tu wam przypnę serduszko, bo ostatniej osobie, że wy A C K już dałem serduszko, więc weźmy sobie Stany Zjednoczone. I tak, yy, pokażę wam, o co w tym chodzi. Tak, zatrzymam. Tutaj, gdzie jest złoto, chodzi o budżet. Tu możecie sobie z, y, podatki, wydatki na B R, wydatki wojskowe, fundusz płynności i wydatki ogólne. Największym problemem, znaczy nie problemem, tylko błędem jest to, że niektórzy klikają X jakoś to zrobią. Nie róbcie tego. Po prostu kliknijcie zastosuj. Zastosuj jest coś takiego, że jak sobie zmienię teraz, bo psz, jak sobie kliknę X, znowu mam tyle samo. Ale jak sobie tak zrobię yy, i kliknę zastosuj, uwaga, tylko trzeba mieć włączony czas, pamiętajcie. Tak, yy, jak sobie to powiększymy, sobie tak, to mam, to mam, a jak kliknę X bez zastosuj, to nie mam. Więc kolejną rzeczą będą badania. Badania są bardzo ważne, po prostu wam powiem, najbardziej ważne, bo nie macie tylko, bo ja bardziej idę w ekonomię i inne, ale macie też tu badania wojskowe i sobie przeczytajcie, bo one bardzo dużo mogą dawać. Też y, badania ekonomiczne dużo dają y, i badania społeczne. Najlepsze w badaniach słonecznych jest tutaj. Widzicie tych ludzi tutaj z flagą? To oznacza, przeczytajcie sobie to, zwiększa szanse na utworzenie grup militarnych podczas najazdu na twój kraj do trzydziestu procent i spowolnienie twojego, znaczy spowolniania z twojego, z twojego terytorium do trzydziestu pięciu procent, więc widzicie, jakby tutaj jakiś wróg gdzieś tutaj na Kalifornii nie uderzył albo tamto, po prostu ludzie będą się bronić, więc to też jest fajne, trochę jak Ameryce z tą bronią. Właśnie jesteśmy. Militaryzacja. O co w tym chodzi? No taki początkujący nie wie, o co chodzi. Więc jak macie tu komando, musicie zejść na dół, jeśli gracie na komputerze, bo na komputerze macie zejść, bo wszystkiego nie widać. I tutaj sobie ustawiacie jakiś i powiedzmy sobie klikacie. Klikacie, możecie jeszcze raz tak dwa razy kliknąć. Tylko e, też czołgi, helikoptery. No i zaraz e, można mieć bardzo wielką armię po prostu. Więc my sobie przyspieszymy czas, by się nam nasza ta armia zrobiła. Uwaga, ona się robi tam, gdzie jest twoja jednostka i wtedy się łączy w całość. No, no robią się, więc tutaj mamy. I kolejne rzeczy, my sobie to spowolnimy. Kolejną rzeczą tutaj macie ideologię, że chodzi o rząd. Macie demokratyczny, autokrację, komunizm, teokrację i faszyzm. Przeczytajcie sobie, bo może jak chcecie mieć militaryzację i dużo zasobów, to wybieram zawsze komunizm. Ale de- demokracja też jest dobra, bo to w poli- wolności politycznej bardzo um, poprawia. I jak już coś zrobicie, to patrzcie. Albo sobie możecie to powiększyć, żeby było większe zastosowanie, albo nie. I tutaj na dole wyświetla się wam, ile stracicie innych takich i klikacie znowu zastosuj, nie krzyżyk, zastosuj, żeby wam się to zrobiło. No i y, tutaj macie miejsce, ranking, możecie sobie patrzeć, kto jest najlepszy i będziecie wtedy wiedzieć, y, w sensie, że będziecie wiedzieć, jak ktoś jest przed wami, co musicie więcej zrobić, żebyście tego kogoś pokonali w rankingce. I tutaj jeszcze macie kraje i sobie możecie zmieniać te, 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 te. Możecie sobie zmieniać różne takie dyplomacje, żeby było oglądać. Też możecie sobie wybrać y, gospodarkę. Widzicie tutaj, ile tu tej gospodarki i inne takie fajne, jak teren i inne takie. Weźmy sobie kraje. I sorki za echo jak coś, bo to, to, to tak. A tutaj, jak myślicie, co to jest, to to jest do poruszania się razem z tym. I Stany Zjednoczone mają tak fajnie, że patrzcie, tu się jakaś wojna, Rosja z Białorusią i Turcja z Ukrainą, ale tak jest fajnie, że jak sobie zobaczycie, to macie pełno sojuszników, więc bierzcie Stany Zjednoczone, bo ona ma tyle sojuszników, albo jakieś mocne kraje. I też tam poziom trudności. Macie ustawienia, pamiętajcie, żeby y, sobie zapisywać grę, bo to jest najważniejsze ze wszystkich.
Jak chcecie wczytać, to tutaj macie. Znaczy chyba zapisać. No i, no i jeszcze e, dyplomację chciałbym pokazać. Jak wejdźmy sobie w taki Meksyk, to macie tu P K B, ich i takie inne. Macie oddziały, działania i patrzcie, macie coś takiego jak e, inżyniera społeczna, pomoc gospodarcza, gdzie możecie wysłać komuś teren, internecie do dyplomatyczne i można wypowiedzieć wojnę i tak sojuszu. Jak już coś zaatakujecie i widzicie, że zajmujecie tereny, to jak klikniecie pokój, to stracicie to, więc musicie od razu już całe podbić. Później jest dyplomacja i tutaj patrzcie, macie nazwy, traktat pokojowy, traktat sojuszu. I wy możecie kupić, powiedzmy jak tak zrobię, to później jest Stany Zjednoczone podpisały traktat sojusznicy dwa na. I trochę tu nie wiem, o co chodzi z tym, bo to powinno być dla tego, yy, dla Meksyku. Aha, może to w Meksyk chyba. I macie dyplomację i inne takie. Sobie przejdźmy rozszerzenia i tu nie ma żadnych rozszerzeń wojny i inne takie. Są jeszcze bitwy, Meksyk miał jakąś wojnę, budżety, jakie tu ma i do tego premie, więc to chyba by było tyle. Y, jeszcze mogę zrobić dla was y, ciekawostkę, więc jeśli dacie lajka w ciągu trzech sekund zrobię ciekawostkę. Mam nadzieję, że wam się udało, a my sobie wychodzimy, bo niektórzy by pomyśleli, no jest ta Europa, jeśli byście chcieli grać Rosją czy czymś, to NATO nie pokonacie. Pokonacie NATO, bo jest do tego, jak sobie wybierzecie tutaj w, w to, nie, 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 nie chodziło mi o single player, to macie coś takiego nie, jak niestandardowe. I tutaj y, klikacie to coś i możecie sobie pobrać od innych, powiedzmy drugą wojnę światową, trzy, y, trzecia wojna światowa, Dommynation Plus, poczytajcie sobie, pierwsza wojna światowa, wojna tysiąc czterysta czterdzieści cztery, no NATO, to jest fajne, że wtedy NATO nie ma, ale są sojusze i Old Return, Cold War, możecie grać jako komunist, <laughs> komunistyczna Polska i inne takie Nef Komitet, River World i takie inne. Więc to jest jako ciekawostka. Mam nadzieję, że wam się podobało i żegnam.